Siemka, tu Jarol dwa K, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będziecie mieli kilka urbexów z rzędu oraz parę ciekawych miejsc. Ogólnie zmieniłem mikrofon w tym odcinku i zmieniłem obiektyw, żeby był szerszy. Jednak znowu przypadkiem włączyłem pływające wideo, za co bardzo przepraszam. Tyle słowem wstępu, zapraszam do oglądania.
I aktualnie jesteśmy na motomarkecie, gdzie kiedyś był chyba też serwis Peugeota czy coś takiego? Nie, nie pamiętam, ale rozjebane już to jest. Dobra, zacznijmy w takim razie od tylnej części, a ta lampa będzie mi dyndać dzisiaj. <laughs> No kurde, nie ma co tu pokazać teraz tak naprawdę. Hmm, nawet zrobili dziury w ścianach. Totalnie. Więc moi drodzy, tutaj oglądałem film SzamoUrbex, czyli szamotulskiego urbexu. I tutaj ta miejscówka wyglądała świetnie. Niestety nam się dopiero udało dojechać tutaj, kiedy już nic nie ma. Wszystko jest zniszczone. Zostały tylko dziury w ziemi tu po jakimś, nie wiem, pewnie kontroli aut czy coś. O, schody będą, to sobie idziemy. Ciekawe jak to wygląda, czy jest dobrze ostry ten obraz dzisiaj. Jestem mega ciekawy tego. <laughs> Ale że aż tak wszystko rozjebane? Nawet coś się paliło?
To też się chyba paliło. To konkretnie.
To chyba to wszystko się paliło.
To było jakieś główne wejście.
Wiesz co? Ja jestem ciekawy, jak potem to sobie porównam z tym filmem, co wtedy ci wysłałem, jak to wygląda teraz, a wtedy... Ej, tu są... Tu są nawet szyby, nie jest aż tak źle. Jednak nie wszystko zniszczyli. Tu ktoś się wystrał na ścianę. <laughs> Ja pierdolę. Lech Poznań i prosiaczek. Kurde, jak to lipnie już wygląda. O, tu są te schody, co widzieliśmy na dole. Nimi już nie będę na razie schodził. Idę dalej zobaczyć, co tam znaleźli. Chyba schodzimy, nie? No już tu nic nie ma więcej. A wstałem, że drabinka jak była, to... Jak była drabinka ruchoma, to już ją zajebali pewnie. Bo tam był, tu było wszystko, telefony, dokumenty, jakby wszystko było totalnie zostawione. Zajebiste miejsce, już widzę, jak tam wchodzimy wszyscy. E, tu bardziej wygląda, jakby ktoś mieszkał jednak. Tu mi się wydaje, jacyś bezdomni ludzie pewnie się pojawili. Jezu, jak tam aż tak zajebane to wszystko jest.
No, dwa telewizory, to jest drugi.
Tamto miejsce, gdzie byłem na ostatnim urbexie, na tym opuszczonym ośrodku policji, było znacznie, znacznie fajniej, jeżeli chodzi o zapachy. I tak naprawdę to już wszystko będzie, bo tutaj za dużo rzeczy już nie zostało. I może zacznę od tej części. Ładna kanapa tu pewnie była do siedzenia. Omawiali tu swoje jakieś projekty, naprawy aut i tak dalej. Tu była ta recepcja. Bardzo tak ukryta ta recepcja.
To jest sprzedaż detaliczna, to nie jest recepcja. Recepcja była tam.
A, bo są dwie takie, dobra. Tu pewnie było jakieś biuro. Jedno z dwóch i drugie biuro po drugiej stronie. No takie dwa biura były, gdzie się gadali za zamkniętymi drzwiami.
I tak naprawdę doszliśmy do przodu tego obiektu i to już jest chyba wszystko. Została tylko ta mała część tutaj. I nie poszedł tam dalej. No to chyba wychodzimy, nie?
I takim to akcentem opuściliśmy opuszczony salon samochodowy Peugeota. Drugą miejscówką na naszej drodze urbexowej było Z N T K. Oczywiście jak każdy urbex na kanale byłem tam pierwszy raz, e, nie wiedziałem czego się spodziewać, tak naprawdę tam chodzenia jest bardzo, bardzo dużo, e, ale my nie mieliśmy tyle czasu, więc tylko tak pobieżnie sobie wszystko przeszliśmy. Ale to zobaczycie na materiale teraz.
Posiedź tak w przód mocno. O. A tu nie przybliżę. <laughs> Dobra, możemy iść.
Nie dotykajcie tych rzeczy, bo cholera wie co to jest.
Mi tu w gardle kuje normalnie, aż czuję.
Fajne, nie?
O, te chemiczne takie te.
Pamiętacie, jak wam opowiadałem o budynku, w, których na, w którym nas zamknęli kiedyś? To było tu naprzeciwko. Widać, że tam był jakiś pożar. Na drugim piętrze, za tymi oknami normalnie były części wagonów i tak dalej, to jest magazyn za-, części zapasowych. Pytanie, jak to teraz wygląda, bo widzę, że się da wejść. Te drzwi były zasunięte normalnie drutem.
Ja tam widzę, że jest wszędzie czarno. Aktualnie jesteśmy nad Z N T K opuszczonym, ale dupy nie urywa. A tutaj to będzie tutaj ta krótka część. Jeszcze zobaczymy się w trzecim miejscu. Mam nadzieję, że tam będzie dla Was znacznie ciekawsze rzeczy do oglądania. Dobra, przepraszam, pomyłeczka. Ta hala wygląda bardzo, ale to bardzo ładnie, najładniejsza hala. Robi wrażenie na zdjęciach, szczególnie tak mi się wydaje. Jest bardzo potężna, ma graffiti na tych szybach, jeżeli szyby oczywiście są, więc to wszystko się tu ładnie komponuje. Pewnie jakby było słońce, byłoby tutaj znacznie, znacznie ładniej, ale i tak jest ładnie. Mogę się robić. Nawet jeszcze wyżej można wejść.
Może wyjście na dach tego korytarza. Jakby dobrze jest tam chodzić.
Też tu masz tą halę.
Dalej, dalej nogi gadżeta, kurwa, to sobie wyjdę.
Tu masz tą halę, którą chcę zobaczyć.
I moi drodzy, jestem w hali, która mnie najbardziej interesowała na Z N T K. Jest to największa hala, z tego co tutaj słyszałem od Piotra, to jest napraw maszyn ciężkich czy coś takiego. Wygląda zarąbiście. Dla porównania, moi drodzy, jestem tutaj ja. Za mną jest hala, jest ogromna, bardzo mi się podoba. To jest chyba obiekt naj-, najciekawszy, żeby tutaj przyjść na Z N T K i sobie porobić zdjęcia. Jest też najbliżej drogi, jak ktoś chce, więc tutaj naprawdę dojście jest bardzo szybkie. Musieliśmy przejechać z tamtego miejsca, żeby dotrzeć tutaj. Tutaj szliśmy, nie wiem, może trzy minuty. Bardzo, bardzo blisko. Robi wrażenie ta hala. To jest jedyna hala, do której chciałem właśnie przyjść tak naprawdę. I warto było. No to schodzimy.
No i moi drodzy, podróż pod Z N T K nam się tutaj właśnie zakończyła. Przyszło do nas dwóch panów ochroniarzy zweryfikować, co tu robimy, kim jesteśmy i tak dalej. Totalna chillerka, tam gdzieś czytałem opinię, że jakiś tam ktoś wybiega, jakiś ochroniarz krzyczy coś, tutaj była totalna chillera. Nie nagrałem tego niestety, jak wiecie, no nie nagrywam za dużo vlogów, więc przepraszam, że tego nie ma w materiale. E, przeskoczymy teraz do...
Potężne koła.
Tam mieliśmy trafić na kolejny obiekt urbexowy, ale niestety nie był już dostępny. No a teraz kierujemy się w pierwsze ciekawe miejsce.
U, trochę wieje. Udało się wejść na wieżę. Trochę zmęczony jestem. Trochę wieje.
Drugie ciekawe miejsce to kładka pieszo-rowerowa o Wińskach.
Bardzo wysoki poziom rzeki jest. Tutaj jest ciekawostek. Teraz wam pewnie się wklei jakieś zdjęcie. Tu normalnie są takie dwa metalowe i poniżej jest całkowicie, niżej jest jeszcze, e, jak to się nazywa, pomościk. Tylko jest całkowicie, całkowicie zalany, więc niestety tego nie widać. Bardzo wysoki dzisiaj poziom rzeki.
No masz.
Fotobudka! No dalej, podaj adres e-mail. No to już się odpalił, czy nie? O! Dobra. Kod autoryzacyjny.
Ja nie wyjdę na tego maila z tego telefonu.
<laughs> Woda. Czekaj, muszę sobie no, to do vloga coś nagrać w sumie. Chyba nic nie widzę w tych okularach. Zdjęcie fotobudce zrobione, teraz wam się pewnie wyświetli na ekranie. Bardzo, bardzo ostre i piękne. Co prawda fotobudka się trochę zacięła i jeden ekran już nie działa. <laughs> Nieważne jak to się stało. Po prostu jeden ekran jest aktualnie niesprawny.
No, ja sobie postanowił pulpity otwierać nowy.
W każdym bądź razie działa dotyk. Dotyk działa, po prostu nic nie widać, czarno jest, ale to inna sprawa.
Ale są dwie foto.
Są dwie, więc na drugiej sobie ktoś bez problemu może sobie fotkę walnąć. I to będzie praktycznie koniec naszej podróży. Nie wiem, czy coś jeszcze mamy na naszej liście. Przepraszam, przepraszam, jeszcze mamy coś w zanadrzu, więc oglądajcie dalej. Moi drodzy, kolejną atrakcją jest potężny dąb Bartek. Czy jest potężny? Sprawdźmy to. Jest potężny.
Obwód tego drzewa, no jest niesamowite dla mnie.
No co tu więcej mogę nagrywać z drzewa? Drzewo. Jo. Jesteśmy przed jakimś kościółkiem. Tutaj jest, o ile się nie mylę, ten jakiś dom dziecka. Tutaj zaraz przeczytam, to wam powiem. Auto odjechało, więc dajcie mi zrobić zdjęcia. Ośrodek szkolno-wychowawczy. Plażowa szkoła. No bo to jest, kurde, właśnie coś do tych takich... U, jakie, jakie ładne, jak z drona mogę zrobić ujęcia. <laughs> Tu chciałem podejść, ponagrywać, ale niestety dzisiaj jest zamknięte. W zasadzie jest zamknięte. Oj, ostrość. Nie wiem, czy zobaczycie, ale aż do końca marca. I doszliśmy do, no nie wiem, jakiejś opuszczonej willi. Kurde, przed chwilą pisało. Opuszczony dworek po prostu. W Owińskach. Idziemy go zbadać bliżej. Jesteśmy z tyłu tego obiektu i właśnie zaraz sprawdzimy, czy można do niego się dostać. Mi się wydaje, że tutaj dba miasto o to. Pisze, że to jest miasto, więc tutaj pewnie to zabezpieczyli. Ale te kłódki nie wyglądają na stare.
Nowe.
Więc kurde, było tu wejście ewidentnie. Coś nam się uda prawdopodobnie zobaczyć.
Stare okiennice.
Mm. O, drzwi są.
Tak, jest coś takiego.
No to są drzwi dojebane nowe.
Pewnie na górze większość fajnych rzeczy, ale jest butelka, widzę, z alkoholem, trochę zakurzona. Gorzelnia. Podejdziemy, zobaczymy, wyjdziemy. Gorzelnia w Owińskach. Już tu raczej, wydaje mi się, alkoholu żadnych nie robią, ale mieli. My w Szamotułach nie mieliśmy gorzelni chyba. <laughs> Dziura. Dlaczego to było? Dziwne. Jak ktoś wie w komentarzach, może dać znać. Aktualnie robi to za wielki metalowy albo stalowy śmietnik. Odnalazłem talerze. Wyglądają na dosyć stare.
Wylazło.
Tu jest wejście zamurowane, wygląda na świeże. Coś tu pisze, ale nie widzę. Chyba Tułowice pisze. Jak się mylę, to przepraszam. Nie ufałbym temu przejściu, ewidentnie. Wygląda bardzo, bardzo riski. Ale oni przeszli, więc idę do nich.
Teraz jak płyną rzeką. Po takich rzekach jak te normalnie wikingowie pływali.
No jak słyszycie po audio, zakończenie jak zwykle nie wyszło, wiatr wiał bardzo mocno, więc dziękuję za oglądanie tutaj tego vloga urbexowo, ciekawow-, ciekawostkowo, dziękuję za oglądanie, do następnego, trzymajcie się, cześć.